Hej, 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 z tej strony Melissa i zapraszam Was na kolejny odcinek Samotnej Matki z trojaczkami.
I tak jak widzieliście w cutscenie, w końcu dzieci poznały swojego tatę. Ale jest on duchem, więc misja na dzisiejszy odcinek to ożywić go. Mamy również jedną nową znajomą, panią staruszkę, która tak mi sympatycznie wyszła, jest taka ojejka, taka no, trochę straszna, jakby tak w ciemności ją zobaczyć, ale jest taka też zarazem urocza. Ojejka, on sam przyszedł do ciebie. Bo miałam w planach dodać go do rodziny, ale stwierdziłam, że mm, dodam go dopiero w momencie, kiedy już będziemy mieli ambrozję. Bo na razie, no to on jest duchem i nie może stąd wychodzić. Przynajmniej tak to ja sobie wymyśliłam. <laughs> Ale widzę, że tutaj sam od siebie chce poznać swoje dzieci. Jejka! Tak kliknęłam na niego, patrzę, pomóż naprawić złe relacje i <laughs> pewnie widzieliście w cutscenie parę odcinków wcześniej mm, tych dwóch rzezimieszków. To wiecie, kto to jest i co zrobił i dlaczego mają złe, złe relacje. A jeśli nie, to teraz możecie kliknąć w prawy górny róg i tam was przeniesie do odcinka z właśnie tą cutsceną. No dobra, dobra. Ale tutaj jest plan. Każdy ma misję jakąś. Kasia ma chyba najtrudniejszą, bo ona musi nauczyć się wykwintnego gotowania, gdyż ambrozja jest w wykwintnych przepisach. Jeśli chodzi o Karolinę, to ona akurat ma dość prosty, proste zadanie, ponieważ musi tutaj za punkty satysfakcji o, eliksir młodości i w sumie ją stać, więc już teraz by mogła go zdobyć, więc super. Klaus i ta ryba. Nie wiem, czy on czasem ma. <laughs> On ma w wyposażeniu dwie te ryby, dlatego był taki pewny, że zrobimy to. <laughs> No i oczywiście Brittany musi no zaszczepić roślinę, żeby zdobyć ten kwiat śmierci. I tutaj, jak możecie zobaczyć, ona z Michaelem ma relację. Ja ją miałam usuniętą, żeby tutaj mi się czasem nie pojawił. Boże, jaki szybki królik! Jaki szybki! <laughs> Dobra, rozproszył mnie. Ja miałam usuniętą tutaj relację Brittany z Michaelem, żeby wam nie spoilerować, że on nie żyje i tak dalej. Ale u dzieci on był. Był po prostu w ten sposób i mogliście to zobaczyć czasami, ale ja na to nie zwracałam uwagi, więc mm, no mieliście takie delikatne spoilerki. No dobra, nagotowaliście. Super.
Pożegnajcie się proszę z tatą, ale jeszcze się zobaczycie, spokojnie. To wszystko jest do zrobienia. Ja im dałam takie same fryzury?
Rebay?
Michaelowi i Klausowi? Wiecie, co właśnie do mnie dotarło?
Yaba.
<gasps> Błagam, napiszcie mi w komentarzu, czy ktoś z was oglądał Pamiętniki Wampirów.
Kaba, Gaba, Pomeray, Guas, Conflebo, Oh. Gafa, Derpna, Widaba.
I teraz słuchajcie to. Klaus jest synem Michaela, czyli Michelson. Klaus Michelson. A? Od razu wam mówię, że to był zupełny przypadek, nie planowałam tego i dopiero teraz mnie tak oświeciło i mam takie what?
Tani Niwa, Shell Karenzi?
<laughs> Ale oczywiście dzieci mają nazwisko po mamie, czyli Bartson.
Uh.
Wracamy do domu. Dobra, zadbajmy trochę o was i wtedy zajmiemy się Kasią w sumie i Brytanii. Czy my mamy tutaj, bo teraz wam mm, sprzedam przepis, że do stworzenia kwiatu śmierci potrzebny jest granat i orchidea. Czy my mamy drzewo granatu? Jabłoń, wiśnia, bananowiec, kokos. Ojoj. Ojoj! Wiecie, co sobie pomyślałam? Że jak ja tutaj zasadzę teraz coś, to to będzie mogło być czasem poza sezonem, wiecie, o co chodzi. I nie wiem, czy nie zrobię małej, takiej mini, mini szklarenki gdzieś. Tylko jeszcze nie wiem gdzie. Ale najpierw Brittany musi wybrać się na targ, kupić jakieś składniki. To chyba będą rzeczy w sklepie ogrodniczym u pani Zadeckiej, bo potrzebujemy w sumie kwiat, więc tu będzie szybciej. Jest orchidea, okej, super. A granat? Granata nie ma. Dobra, może będzie w tym drugim sklepiku. Nie ma. Ale Brittany, ja chyba wiem, jak można jeszcze zdobyć granat. Kup prezenty. Granat. O tak, kupimy dwa. W razie czego. I lecimy budować szklarenkę małą jakąś gdzieś. A więc zbudowałam taką szopę. No, przynajmniej dla mnie to wygląda trochę jak taka szopa. <laughs> Ale ze szklanym dachem i tutaj Brittany już zasadziła, zasiała orchideę i granat tu niestety nie chciał rosnąć, więc mm, został zasadzony tu. I ja to zrobiłam tylko i wyłącznie dlatego, że mm, tutaj jest, że pora roku zima, a my zimę mamy już za chwilę, w sumie jutro, więc mm, mam nadzieję, że to jakoś wyjdzie. A orchidea ma zima i wiosna, więc mam nadzieję, że też zaraz zacznie kwitnąć. Uuu, kto to przyszedł? Orange. Uuu, no dobra. Właśnie dostałam powiadomienie, że Milena i Lili nie są już pierwszej młodości i mi się przypomniało, że mieliśmy dać imiona kurkom. I zadecydowaliście, że ten złoty kogut dostanie imię Golden. Bardzo fajne imię. Złota kurka, która jest tu zacięta, Będzie Wiki. Nie mam już sił do tych kur. Musiałam przestawić ten kurnik. I tu możecie zobaczyć, jakie mamy kurki. Cztery złote. Mm, w sumie dwa koguty i dwie kurki. I reszta zwykłych. I to... Aha, tylko jedną zwykłą kurę mamy? Po co nam tyle kogutów? Pięć kogutów na trzy kury? Okej. Orange, nie zaczepiaj Kasi, ona ma teraz misję, musi bardzo szybko się nauczyć, ale jeśli nie będzie robiła kompletnie nic innego, <laughs> tylko się uczyła, to myślę, że ona da radę. Ona akurat da radę. A kury znowu stwierdziły, że w jednym miejscu wszystkie razem będzie super fajnie. Mhm. Dobra, więc pobierz sadzonkę. Weźmiemy sadzonkę z drzewa i zasadzimy, znaczy zaszczepimy z kwiatem, który jest tu. Tak, to są dwie orchidee. Pojechałam Brytanii na targ kupić jeszcze jedną rejeczego, bo one lubią mm, obumrzeć. A to byłoby przykre. <laughs> Dzieciaki zaraz zaczynają szkołę. A Kasia, który ty masz już poziom? Prawie siódmy. Dobra. Przed szkołą proszę, wbij ten siódmy, bo chyba dziesiąty jest potrzebny, żeby mm, zrobić ambrozję. Dobra, Brittany, chodź tutaj. Masz te do szczepienia. W ogóle jak nie nagrywałam, to Kasia stwierdziła, że zje tort od krowokwiatu i została zjedzona, ale na szczęście ją wypluł i mamy mm, esencja pewności siebie simkę o imieniu Kasia. No więc super. O, tutaj są. Szczep rośliny ogrodowej. Czekogoda? Granat. Dobra, dwa granaty, i orchidea i czekogoda. Okej. Okay. To wybierzmy tą. Szczep. Granat. Zrób to. Żeby tylko nie umarło, a to chyba umiera, jak się źle połączy coś. Dobra. Smak życia. Odblokuj nową odmianę rośliny, stosując przeszczepianie. Okej. I jest roślina szczepiona, orchidea, kwiat śmierci, granat. Uuu, trzy naraz. Nie wiedziałam. Pielęgnuj. Więc kwiat śmierci niedługo już będziemy mieli. Rybę mamy. Karolina ma na tyle punktów. Yy, tak, ma. Więc została tylko Kasia i jej umiejętności. A z tym jest no ciężko. Nie pokazuję wam, jak to się dzieje. Wyłączam nagrywanie wtedy, bo no ona tylko nic nie robi, oprócz zaspokajania potrzeb swoich. No i siedzenia i czytania. Brita też już swoje zadanie prawie wykonała. Więc super. <gasps> Ona ubrała ten piękny strój. Ona tak ładnie w nim wygląda, spójrzcie. No przepięknie. Bardzo oddaje jej charakter. Co, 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 co? O co chodzi?
Co z tym lisem? O, będzie kradła? Ale ja mam wyłączone lisy tutaj. O nie, nie, nic nie będziesz robić, Brittany. Eee, wręcz prezent? A nie mogę jej przegonić? No to daj jej jajko. Mamy same z możliwością wyklucia. To nie. Krokusa. O, tak tematycznie, wiosennie. A, ona stwierdziła, że ucieknie. Nie, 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 nie. Albo będziemy przyjaciółkami, albo wiesz. Żadnego tutaj straszenia nam kurek. O Jezu, to jest smutna! <gasps> Są znajomymi, nie wzięła prezentu. No co ty? O Jezu, zrobiło mi się przykro. Nic sobie. Jajko chcesz?
Camus Band Trip.
No dobra.
Shaffer.
Dobra, a jajko przyjmiesz? Wow, chyba jej się podoba. Jej! Wzięła! I uciekła. Okej. Dobra, chyba będziemy mieli nowego przyjaciela. Krowo! Nie rozmawiaj tak blisko z tym krowokwiatem, proszę. O, teraz możecie zobaczyć. Wielkość. <laughs> To jest straszne. Wyżera jej trawę. Nie. Aha, bo tu za płotem to lepsze. No dobra. Myślę, że tak dwa dni i ten kwiat śmierci powinniśmy mieć. Więc myślę, że odezwę się po prostu do was za te dwa dni. Patrzę i nie wierzę. Spójrzcie, gdzie mnie gra przeniosła. To jest Lili i mroczny kosiarz. Lili, teraz możecie spojrzeć, nasz dom jest tam. A Lili sobie przybiegł tu, żeby odejść. Ojejka, naprawdę. Lili. O. I teraz nam się pewnie wykluje któreś z jajek, bo one wszystkie mm, są już do wyklucia. No co tu się dzieje? Co ten mroczny kosiarz tu robi? Gdzie on idzie? Będę go śledzić. Co, co to jest? Milena, gdzieś ty była? O co chodzi? Mm. Aha, wiek ostatnie pogłaskanie, o nie! On po Milenkę przyszedł. Jak biegła do niego, o nie. Jezu, co to jest za odcinek? Miał być pozytywny. A, hmm. Kolejna kurka od nas odchodzi. Ja nie rozumiem, po co one gdzieś tam nam uciekają. Ja chyba muszę zrobić im zagrodę. Postawić płot i koniec. Tylko mamy trochę mało miejsca.
Tutaj bym musiała poświęcić to i zrobić po prostu taką zagrodę, że one nie mogą wychodzić nigdzie indziej. Bo wtedy kończy to się tak. Zakwitło, ale ja widzę, że mogę tutaj zabrać tylko orchideę. Zbiorę plonów dwie orchidee. Zbierz cały plon. No bo tutaj, jak widzicie, jest kwiat śmierci, granat, a ja tutaj nie widzę tego. O nie, chyba nie ma. Nie ma. To będzie trzeba czekać. Ojejka. No nic, moi drodzy, ja będę się z wami żegnać. Następny odcinek będzie już ostatnim odcinkiem z tej serii. Czekają nas urodziny trojaczków, ożywienie Michaela i wiele innych rzeczy. To cześć!